Dlaczego wybudzasz się w nocy? Problem może wynikać z tego, że masz nietolerancję histaminy, że masz jakąś alergię i to powoduje, że stan zapalny i wydzielająca się histamina wpływają pobudzająco na Twój organizm. Mogą być to pasożyty, które są trochę bardziej aktywne w nocy, w szczególności owsiki. Może być to niedobór energetyczny i Twój organizm jest głodny. Może być to kwestia tego, że najadłaś się za bardzo przed pójściem spać i Twój organizm po prostu zbyt intensywnie trawi, przelewa Ci się w jelitach. Może być to stan zapalny w jelitach i dysbioza jelitowa, więc w nocy jelita, które pracują, wybudzają Cię. Mogą być to zaburzenia hormonalne i tutaj troszkę bardziej trzeba by było się przyjrzeć, bo inne są zaburzenia hormonalne wynikające na przykład z zaburzeń gospodarki glukozowo-insulinowej, a zupełnie inne są związane z tym, że na przykład kobieta zbliża się do okresu okołomenopauzalnego i tutaj warto by było skonsultować się z dobrym ginekologiem, który ewentualnie dobierze hormonalną terapię zastępczą, jeżeli masz na to zgodę, bądź też porozmawiaj z dietetykiem w sprawie suplementacji, która może temu pomóc. I kolejna kwestia to jest niedobór melatoniny, który wynika z tego, że brak ekspozycji na słońce w ciągu dnia oraz zbyt duża ekspozycja na światło niebieskie w godzinach wieczornych. A po więcej informacji obserwuj mnie.